Witam was bardzo serdecznie. W jedenastym odcinku zagrajmy w Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena. Jeee, pięknie. O, Lin, siema.
Mommy! Mommy! Riddick! He's locked inside! Help him!
Okay, honey, go hide, and I'll open the grating.
A, bo krata jest zamknięta na śruby i nie możemy wejść
Okay.
Riddick!
normalnie.
I thought I was dead for sure. And then the cells opened. That was you. I owe you my life.
Pewnie, że ja.
And Lynn's. God, it's like I can't even remember what it's like to be free. That to know that Lynn, that she's safe, you know?
No, no, od początku tam siedziała.
She's all I got. I don't know how we would have done it without you.
Kurwa, Jailor. Skurwiel jebany. Zabił, zabił tą Silverman. Jebany sukinsyn, kurwa. Zaraz go zajebie, normalnie.
Riddick! You like that pussy?
No, a ty jesteś, kurwa, zdechłym, kurwa, kutasem pierdolonym.
<laughs> Tell you what, put away your gun, and we'll do this like real men.
Nienawidzę takich, kurwa, ludzi. Zaraz ci, kurwa, dojebie, skurwysynu.
Put away your fucking gun, Riddick!
Zaraz będziesz martwy, skurwielu jebany.
Come on, Riddick! Fight like a man!
A ty jesteś, kurwa, sztucznym, kurwa.
I knew you wouldn't have the balls!
Ty nawet nie masz, kurwa, nóg. Skurwysynu zajebany. Eee, kurwa. Nawet tej broni nie mogę wziąć, bo się zabugowała w podłodze. Czekaj, gdzie ja mam iść? Aha, z powrotem do tego pokoju tam muszę iść. Szkoda, szkoda było tej Silverman, bo naprawdę była w porządku kobietą, a ten skurwiel był wielkim, kurwa, chujem, za przeproszeniem. Szkoda, że... Sorry, że tak przeklinam, ale wkurzają mnie tacy ludzie.
No. Jesteśmy. Biedna Lynn.
Mommy? Is Mommy asleep, Riddick? Is she asleep?
No. She's at peace.
The monster?
That monster's gonna be with you till the day you die.
Tak.
Don't be afraid of it. In time you'll understand how to use it. Control it. Harness it. Unleash it.
I can be a monster too.
No szkoda, szkoda. No ale nic. Życie toczy się dalej. O, jakaś, jakaś suka, o. Nie wiem, kto to jest. Zaraz zginiesz. O, teraz mogę... Nie, też nie mogę podnieść tej broni, dziwne. A, bo mam na full, kurwa. Ale ja pierdoła. Ze mnie. Ech. Dobra, to podniesiemy tamtą broń, bo już po tamten nie chce mi się już wracać. Jest.
Riddick, no time to waste. Got a ship secured in Bay fifteen. Got me?
I'm in the cell decks. I need a route.
Reconfiguring the code. Just a minute. Oh, shit. You've got a welcoming committee.
Then I'll be sure to say hello. Give me the code.
Okay, try six five six seven. Now, hurry.
Zaraz pójdziemy. To to jest to? Nie, to nie jest to. To też nie tędy. To ja muszę się wrócić cał całkiem.
Nie wiem, czy tu mam się wrócić, bo już <laughs> nie pamiętam. Nie, to na pewno nie tu. Tu też nie tu. Bo tu jest zablokowane i tam jest zablokowane. A, kurde, nienawidzę tego. Hm. Albo tu, faktycznie tu. No ale po co by się tam wracać? Ja już nie pamiętam, gdzie ja tam miałem wchodzić. A może i tędy? Pojedź windą do hangaru piętnaście, aby spotkać się z Dasherem. Może i faktycznie tędy. No ale nie, ja się tędy nie wracałem w ogóle. Nie, to coś, coś jest nie tak. No, to nie, to nie tędy.
Poczekajcie, jak znajdę odpowiednią drogę, to wrócę do was. Dobra, jestem z wami z powrotem. Odnalazłem w tym głównym pomieszczeniu, gdzie jest Retring i Cell Block, odnalazłem te drzwi tutaj, o. Tędy trzeba iść. Cholera jasna. Tu jest winda. Musicie mi to wybaczyć. <laughs>
Hangar Bay.
Hangar Bay.
My exit.
Pewnie. Także moje wyjście. A, tutaj sukinsyny są. To lepiej wezmę nóż. Jakąś cichą broń. Muszę się teraz skradać. A, stworki jakieś, nie wiem. Przypominają mi te stwory z, z pierwszej części. Takie małe też tam biegały. Czekaj. Można było przecież się rozgnieść. O, właśnie. Gdzie jeszcze kurwa drugi jest? Jest. A ty sukinsynu mały. Chodź tu, draniu. Yeah, pięknie. Dobra, idziemy teraz. A, bo tu się chyba wchodziło po tych skrzyniach. Tak, żeby oni mnie nie widzieli, ci w mechach, co tam stoją. Kurwa, nie tak miałem. Kurwa, znowu spadłem.
No. Jakoś się udało. Kurwa. Źle zrobiłem, kurwa. Trzeba było w ogóle broni nie wyciągać. Nie chować. Jeszcze raz. Ach, chuj ci w dupę, kurwa. Nie mam czasu. Nie wiem, dlaczego tak jest, że mi, kurwa, straszliwie nieraz zatnie się gra i, i nie można dalej pójść. Poczekam, aż się zregeneruje. Giń, skurwysynu. A mam ich zmieść stąd. Uruchom windę. Podnośnik, żebym mógł wyjść wyżej, sięgnąć. I teraz mam ustawić. Sprawdź system uzbrojenia. Aha, strzela działko. To teraz mam tam się wrócić i przestawić to. No, zmienić kierunek wieżyczki i ma ich to zmieść stąd, tych mechów. No i teraz mam przestawić to. No. Rozwali szybę i ich po prostu wciągnie. Jeb, ale dostał. W głowę.
Aż zamarzło wszystko. Przywrócenie ciśnienia. Trzeba trochę poczekać. No i jest i ten. Dutcher. Nie wiem, nie słyszę, co on tam mówi, bo drzwi są zamknięte. Co, mam coś jeszcze otworzyć? Aha, on otworzy. Coś wykonałem? Nic, nic nie ma, na, na razie nie ma. Dobra, lepiej się uzdrowię. Poczekam na save point. O, teraz jest save point. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Dwunastym.